Jeszcze 100 lat temu, bo nie będę się cofał do czasów Jezusa, ocenienie pogody na jutrzejszy dzień było znacznie trudniejsze, ponieważ synoptyk musiał sam dokonać wszelkich pomiarów ręcznie, potem nanieść to na mapę i ocenić pogodę, która będzie w przyszłości. Dzisiejsi specjaliści od pogody mają już nowoczesne technologie, które rzeczywiście z wielką dozą prawdopodobieństwa potrafią ocenić, jaka pogoda będzie jutro albo pojutrze. Mówię to dlatego, żeby pokazać, że w naszej rzeczywistości, w naszym XXI wieku dzieje się to, na co dzisiaj wskazuje Jezus, że my potrafimy doskonale ocenić pogodę, a nie rozpoznajemy znaków czasu. Chociażby 3 lata temu ten przypadek, który wstrząsnął Polską, że młody człowiek, 19-letni, został uderzony przez kolegę, umierał na chodniku, nikt mu nie pomógł, bo wszyscy myśleli, że jest pijany. To jest znak czasu. Jeżeli człowiek umiera, a ja nie potrafię mu pomóc. To jest znak czasu, że dzisiaj nic sobie nie robię na przykład z reżimu sanitarnego i mogę narazić inne osoby na uszczerbek na zdrowiu. To jest znak czasu, że dzisiaj nie potrafię odnaleźć Boga, bo jeżeli biskupi nas zwalniają z niedzielnej mszy świętej, to już odstawiam na bok moją duszę. Dzisiaj Jezus mówi nam bardzo realnie o tym, abyśmy w zabieganiu o tą rzeczywistość jutra nie zgubili tego, co jest w nas najważniejsze. I prośmy o taką światłość umysłu i duszy, byśmy potrafili rozpoznawać Jezusowe znaki czasu, bo one ciągle się dzieją. Ciągle Jezus stawia na naszej drodze konkretne przypadki z życia, pokazując nam, że masz zmienić swoje życie, że masz bardziej ukierunkować się na niebo.